Guten Morgen, szukamy drogen do domen.
Polska, do polski drogę.
Was meinst du?
Do Polski.
Scheiß Polen.
Polen.
Do Polski drogen.
Lass den Weg.
Do Polski drogen.
Ne, wir gehen weiter.
A.
Ey, Ey, Digga.
A. Ty, oni...
Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Ej, wy widzicie to?
Ty kamerę wyrzucił.
Przypomina mi to coś. To jest moja kamera, nie? Weź pokaż. Moja.
Zobaczymy, może sobie coś nagramy.
Włącza się?
Włącza, włącza.
Ty. Zostawili kamerę, może chcieli, żebyśmy coś nagrali.
Może
Bo nie ma pierwszej karty pamięci. Tutaj miga, że nie ma pierwszej karty, ale jest druga karta.
nagramy mu zaraz.
No to zajebiście, czekaj.
Pozdrowienia.
To ja się przerzucam na tą kamerę, nie będę nagrywał tego telefonu.
Dobra, daj.
Siema, jestem Marek. No właśnie skończyłem nagrywać tamten fragment telefonem i dzisiaj zrobimy sobie vloga z Niemczech. Wiemy, gdzie dokładnie jesteśmy. Do miasta mamy około 4 km. Dziękujemy kamerzysta, że nas tutaj wywiozłeś. Zrobię sobie zajebisty odcineczek. A ty co? 21 godzin wracałeś, a ja jak król jeszcze sobie do Polski taksówką pojadę albo wynajmę sobie limuzynę.
Dobra, chłopaki, lecimy.
Nagram sobie zajebisty odcinek. Pozdrowienia dla kamerzysty.
Elo.
Także dzisiaj vlog z Niemczech. Zapraszam do oglądania.
A, kurwa! Marek! Marek, kurwa!
Ty co tu odwaliłeś?
Człowieku, zobacz! O,
O cholera.
I Marek, może sobie weźmiesz jedną do domu.
tak mi się pić chciało.
No dawaj, kamerzysta będzie się cieszył.
Tak mi się pić chciało, chciałem pobiec tam, bo nie ma żadnego sklepu już 4 kilometrów. Miała ta taksa przyjechać, nie przyjechała i zobacz. O, ale my chciały zjść.
Ale czemu w ogóle my jesteśmy obok krów?
No jeszcze jesteśmy...
Kto kamerę trzyma? To.
Daj.
W Niemczech jeszcze jesteśmy, Marek.
Są niemieckie krowy.
Tak.
Szwabskie krowy.
Tak, Krowen.
Lepsze mleko dają.
Die Krowen.
A to jest ogrodzenie elektryczne. Nie udało zamówić się taksówki. Szukamy póki co miasta, jakiejkolwiek cywilizacji, bo generalnie tutaj jeszcze nie ma zasięgu. No jak widać jesteśmy na wsi, za nami są jakieś krowy.
Dobra, to co, lecimy do miasta?
Tak, no, szukamy dalej.
Tak, idziemy dalej.
Zasięgu chociaż w telefonie. To tutaj bardzo prawdopodobne jest to, że będzie jakaś cywilizacja, bo tam jest obok
Ała.
Marek, gdzie my idziemy?
budynek taki. Jest jakiś budynek.
Gdzie ty idziesz,
Nie wygląda na zniszczony, ale cholera, kurde, że tutaj Niemcy nie mają innej ścieżki, tylko...
Masakra. Marek, idź szybciej.
Masakra.
To jest jakaś masakra, nie?
Dobra, jest, co to jest? Widzisz to?
Co jest?
Służący, widzisz na kamerze?
No co to jest?
Nie wiem, nie umiem po niemiecku. Co tu jest napisane?
Co to jest?
Halo i ja z eBay, bez Helen, nie wiem.
Dobra, nieważne.
Wer will sich in die... Dobra, nieważne, ale...
Idziemy, zobacz, tam jest budynek.
Dobra, dawaj, dawaj, jest jakaś furtka.
Ej, patrz, coś mi się wbiło w plecy.
Co to jakaś chata jest? Czy co?
Ła!
Ale kurde, kamerzystę za to...
Dobra, dawajcie, dawajcie. Jakaś cywilizacja, taksówkę sobie weźmiemy, no dawajcie.
Ale to jest kolejna chata jest. Ale że tak z lasu do miasta?
O!
Aha.
Patrz to!
Ale ja.
Bez kitu.
Zobacz, netto.
I co? Gdzie nas kamerzysta wywiózł? Ile nam zajęło dojście tutaj?
Widzicie?
15 minut?
Chwila, moment, jesteś.
15-20 minut.
Ale biedak, nawet nie ma na paliwo.
Znowu pozdrowienia dla kamerzysty.
Co on myślał? Masakra.
I pa, polskie blachy. Ej, patrz.
Zobacz, to już jesteśmy niedaleko granicy.
Ochroniarz, zobacz, polskie blachy.
No mówię, już jesteśmy niedaleko granicy.
Co to jest? Szczecin, nie? No to kurde.
Tak, to jest ZS, Szczecin.
To on nawet nie ma hajsu na paliwo, żeby nas dalej wywieźć. Dobra, wbijamy do Netto zobaczyć, jak ceny wyglądają.
Ale głupio. No tak, no i a jeszcze przy okazji sobie zakupy tanie zrobimy w Niemczech.
Ja mam akurat kartę. Znaczy nie wiem, czy można tutaj wchodzić do takich sklepów bez kombinezonu i tak dalej.
No.
Nie no, chyba można, nie?
Jest prawdopodobieństwo zarażenia się zarazkami jakimiś?
Nie, no raczej nie ma, no to są Niemcy, wiesz, to jest wszystko sterylne, nie? Tak mi się zdaje, to nie Polska.
Okej. No dobra, zobaczymy. W takim razie chodźmy do Netto.
Idziemy do Netto.
Ty czujesz, Marek?
No.
Deutsche Quality.
Niemiecka jakość.
Tutaj biedą daje.
Nie, tak samo jak z golfem.
Śmierdzi.
Niemiec do granicy mnie gonił. Tu tak samo quality.
Mm. Do dzisiaj dzwoni, żeby posłać silnika.
Od razu lepsze produkty.
No, dokładnie.
No co?
Weź dla kamerzysty.
Niemiecki.
Bro, alkohol frei.
Alkohol frei.
Że...
Nein. Nie bierzemy tego, bo to jest alkohol frei.
Nie? A.
Mhm.
Alkohol frei. Ja?
Widziałeś tego słodkiego Niemca?
Tak. Dzwoń do kamerzysty, no.
Zadzwonimy do kamerzysty, czy coś chce.
Może coś chce.
Halo?
Halo, halo.
Siema Krzysiu, chcesz coś z niemieckiego sklepu?
O, widzę, że się uwolniłeś.
No kurde, jesteśmy w sklepie, w ogóle dzięki. Bo tutaj sobie od razu
Od razu sobie zakupy zrobimy.
No, dużo taniej
zakupy zrobię zajebiście.
Dużo taniej jest.
niż w Polsce.
A ty jutro w Afryce będziesz, wiesz? Chcesz coś z niemieckiego sklepu na drogę tam do Afryki?
Wiesz, że się nie wpuszczę do chaty.
No uważaj, bo sam się je wpuszczę. Chcesz coś ze sklepu?
Niby jak.
Dobra, chcesz coś ze sklepu?
Możesz mi wziąć coś słodkiego.
Co chcesz?
No możesz mi wziąć coś słodkiego.
Słodkiego coś chce.
Czekaj, czekaj, bo mogę ci wziąć spust geja niemieckiego w puszce, chcesz?
<laughs>
No ja takie rzeczy nie pijam, ale jak chcesz, to możesz.
To jest jego ulubione jego.
Bezglutenowa spucha.
Ja tylko się widzę służący.
Dobra, to weźmiemy ci tą bezglutenową spuchę.
Możecie sobie zapuszkować.
Zapodnieś się od razu, bo chyba tutaj jeszcze plemniki tego geja pływają.
Ty, ale czytałeś, czy to jest bez cukru coś?
Nie no, to i tak serio jest majonez, ale nie wiem, zbijemy mu to na ryju?
No możemy to wziąć.
No, bierz sobie.
Dobra, no to bierzemy. Dobra, także jesteśmy po zakupach, kupiliśmy o właśnie takie łyskacze.
O, proszę bardzo. Łyskacze.
Tak, dokładnie. I kupiliśmy jeszcze browary, tutaj takie cytrynowe. Służący teraz, dawaj, zeruj. Jak prawdziwy Polak, pokaż, gdzie Polacy przyjechali.
Degustacja. Ta.
Dawaj.
Polska za granicą.
No dawaj, zeruj, zeruj, zeruj.
Ale chodzi.
Dawaj, zeruj, zeruj.
Takich w Polsce nie ma. Cytroneta.
Wiesz ty co?
Uuu, służący.
Bo pracę stracisz.
Cytrynowe.
Słabo, słabo to widzę, słabo to widzę.
Nie no, masakra, to szkoda nagrywać.
No nie jestem jak kamerzysta, no co mam powiedzieć.
Cóż, my idziemy dalej. Nie, dziwne. Służący wydawał się menelem, a pić nie potrafi.
Kogoś o drogę.
Niemcy, pytamy się?
Ty, Niemcy idą. Zapytamy ich o drogę, co?
Dawajcie, dawajcie, zapytamy o drogę, co?
Dobra.
Pytać się o drogę? Umiesz niemiecki?
Ja mam spytać o drogę?
No to umiesz niemiecki.
No coś tam umiem po niemiecku.
Mówiłeś, że umiesz po niemiecku, no to dawaj, spróbuj.
Dobra. Guten Morgen.
Szukamy drogę do Domens.
Polska. Do Polski drogę.
Ey, was meinst du?
Do Polski.
Scheiß Polen.
Polen.
Do Polski drogen.
Lass den weg.
Do Polski drogen.
Ne, wir gehen weiter.
A.
Fick euch alle, ey.
A.
Fick euch. Ey, Digga.
Ty, oni...
Ty, oni <laughs> chyba nas nie rozumieją, nie?
Nie, oni chyba chcieli nam pomóc, ale po prostu nie możemy się z nimi zrozumieć, no.
Ja nie wiem, o co tu chodzi. Polskiego języka nie znają?
Aha, i jak mamy stąd wrócić w takim razie?
No właśnie, no to co, idziemy dalej, no.
A czemu ty się nie spytałeś o postój taksówek?
Przecież spytałem się!
O postój taksówek, a nie o drogę do...
Ale jak mam się spytać po niemiecku, jak ja nie umiem po niemiecku mówić?
Taksi powiedz po prostu i ogarną.
No to taksi, no, taksi.
Dobra, chodźcie, słuchajcie, chodźcie do centrum, może będzie jakiś postój taksówek, coś.
Tu nie ma centrum, to jest wieś.
To <laughs> już nie mój problem.
Masakra. No dobra, idziemy dalej, no.
Cóż, zwiedzamy dalej.
Może kamerzysta jednak wiedział, co robi.
Nie, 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 kamerzysta jest głupi.
Ty, Marek, może pojedziemy autobusem, co?
Oddaj kamerę, oddaj kamerę i wypierdalaj od nas.
Zobacz.
Nadal chcesz autobusem jechać?
Nie, no dobra, pójdziemy.
Co za pajaceczka w ogóle? Ty, ochroniarz, gdzie my się znajdujemy właśnie?
Marek to jest bazarek.
To są Niemcy dalej? Bo ja się trochę zgubiłem.
No dalej w Niemczech jesteśmy, no.
No, Niemcy, Niemcy, Niemcy.
Co, taki syf tutaj mają?
No trochę syf, zobacz jak to wygląda, jak w latach 90. w Polsce, nie?
Masakra.
PRL.
Masakra. Nie spodziewałem się tego po Niemcach. Chcesz coś?
Ale no ja, to wy tutaj zobacz jakie ciuszki mają. Nie chciałbyś takich prestiżowych?
Nie no, jak chcesz, to mogę ci coś kupić. Tobie nie kupię.
Nie, nie, no ja mam.
Ale czemu mi nie chcesz nic kupić?
No bo nie, tobie nie kupię nic. Chcesz coś?
Nie, no ja to chyba nie chcę, Marek, no.
No jak chcesz, to sobie wybierz.
Picie byśmy w sklepie tylko wzięli.
No dobra, to możesz wziąć. No przynajmniej tutaj jest wszystko otwarte, można normalnie chodzić i nie czuć po prostu smrodu Niemców, jak to bywa w sklepach zamkniętych, wiadomo. Także ogromny plus, mogę popatrzeć się na biedę i przynajmniej ja na tym nie cierpię. Zobaczcie, drodzy Państwo, Rzeczpospolita Polska, ile? Godzina 40 minut.
O, jakoś tak nam zeszło.
Widzę, w ogóle się nie postarał kamerzysta.
Jeszcze w sklepie byliśmy.
No.
Masakra.
Blisko, blisko.
Także dzisiaj lajtowo. To co, dzwonimy do tego śmiecia? Nawyzywać go jeszcze.
No dawaj, dzwoń. Albo niech przyjeżdża po nas lepiej.
Nie, no co, to przecież sobie sami dojdziemy.
No problemu.
Nie będę w łaskę do niego szedł.
Dokładnie.
Ale mam muzyczkę.
No, muzyczka super. Halo, ty, Pecie, śmierdzący, słyszysz mnie?
Nie mogę rozmawiać, prowadzę auto.
Wiesz, gdzie jestem? W Polsce już jestem, nie postarałeś się, 1,5 godziny wracaliśmy.
Na teren masz ewidentny zakaz wstępu, już czekają na ciebie ludzie, jak tylko przyjedziesz, nie?
Ten King Kong?
Czekają na mnie ludzie. Twój...
Ten King Kong?
No, King Kong, King Kong.
No, King Kong, z King Kongiem czekasz.
No.
<laughs> King Konga to ja...
Z King Kongiem to byś taką trasę robił w 2 dni, a my 1,5 godzinki jesteśmy.
Człowieku, na trzeźwo to ja King Konga kładę lewym palcem u prawej stopy.
Ale co, słuchaj, na paliwo cię nie było stać, że nas tak blisko wywiozłeś, czy co?
Żenada po prostu, my cię chociaż do Hamburga.
Stwierdziłem, że
Tata, jasne, nie było cię stać na paliwo. Dobra, chciałem ci powiedzieć tylko, że jesteś frajerem, śmieciem, nienawidzę cię i jesteśmy w Polsce. Także ciągnij pałę dalej, no. Ciągnij pałę.
no i super, zapraszam.
Siema.
Zapraszam.
<laughs> Oj, Marek, Marek.
Jesteśmy w Polsce, gratulacje dla nas.
Tak, brawo. Tutaj oklaski.
Idziemy dalej.
Tak, idziemy wszyscy.
Drodzy Państwo, jak widzicie, jesteśmy już w Polsce. Wszystko tutaj wygląda wokół po polsku. No i jak widać jeszcze tutaj mamy Volkswagena Passata prosto z Niemczech. Został sprowadzony do Polski.
Przebiegiem 200 tysięcy.
Tak, dokładnie.
Wcale nie kręcony.
Polska charakteryzuje się tym, że znajdziemy tutaj stare modele Passatów. Zgadza się? Bo po prostu Niemcy kupują w salonach, a Polacy później kupują, kiedy te Passaty mają pół miliona przebiegu i jeżdżą tym w Polsce, tak? Tutaj na przykład znowu Mercedes A-klasy sprowadzony z Niemczech.
Ty, Marek, a skąd ty takie rzeczy wiesz?
Ja wiem Ja wiem wszystko.
Pewnie z Sam sprowadzasz, co?
Nigdy nie sprowadzałem jeszcze samochodu z Niemiec. Jakoś tak wyszło po prostu. Nie zdarzyło mi się raczej. Co? Idziemy do kamerzysty.
No idziemy do niego, nie?
Zrób tak.
Tak, tak. I znowu będą pisać na Instagramie, że jestem zły.
Na miniaturę będzie. Idziemy do kamerzysty. Jak już tutaj jesteśmy, to chciałbym podać przykład sytuacji, o której mówiłem. Chodź tutaj, w moją stronę. Nagraj teraz tablicę rejestracyjną tego Mercedesa. O. I drugiego Mercedesa nagraj.
No Polska. A tu Niemcy.
Jest polski Mercedes, stary Mercedes, no i niemiecki Mercedes. To jest taki kontrast, nie?
No, lekka różnica jest. Ale odsuń się, bo mi zasłaniasz piękno tego samochodu. O.
V8.
Ta, biturbo.
Ja wiem, że mój syn pana ogląda. Pokażę panu, że mam synów. No i po prostu ja cały czas walczę, że oni za dużo siedzą przy tych telefonach i komputerach.
Niech siedzą, niech siedzą.
Niech mama tak okropnie wygląda dzisiaj.
Wracając także tutaj, stary Mercedes, no i nowy Mercedes niemiecki.
O, odsuńcie się, bo ja chcę tu popatrzeć na niego. O, zobacz, to jest Marek V8 Biturbo.
No i za 20 lat Polak to kupi, nie?
Zobacz, to jest V8 Biturbo.
Myślę, że dłużej niż do 20 lat.
Widzisz?
Herzlich willkommen, wir sind in meiner Haus. Ja?
Meinen, deinen Haus.
Meiner Haus, das ist meiner Haus.
Ja, natürlich.
Komm, komm, schneller gucken.
Schneller pucken. Do drzwi.
Tier, das Tier.
Zobacz, może otwarte jest.
Komm, natürlich.
O,
Offen.
O.
natürlich. Offen.
Hallo? Wir sind from Deutschland.
Siema, Borek.
O, przyszedł!
O, o, jak długo?
O, coś długo wam to zajęło.
Chwila, moment.
No długo.
Co masz tutaj?
Jaka chwila, moment.
No ale fajne.
Głośniki.
Dobra, to później sobie ustalimy, w jakim kierunku cię wywozimy. Tyle, nie?
Ale słuchaj, tam jest swoje miejsce.
Koniec tego wszystkiego, dzisiaj mi się nie chce.
No to idź na swoją strefę.
Idę się przespać.
To masz tam na swoje...
Jutro cię wywozimy do Afryki.
Masz tam w piwnicy swoją strefę, to idź się przespać.
Dobra.
Jutro cię wywozimy do Afryki.
Już.
Kamerzysta, a ja się mogę przespać za 5 dyszek, co?
Ja stąd idę.
Za 5 dych?
No. No kurwa, jesteśmy kwita teraz, no ty mnie wywiozłeś, ja cię wywiozłem, no. Spoko morda jesteś, przecież zawsze mu zarobimy.
Ale na podłodze śpisz.
No jak na podłodze? Za 5 dych na podłodze?
No to za ten.
Ale przecież i tak nie masz pieniędzy, no za 5 dych masz.
No to i się nie opłaca.
Zrobimy, ale no dobra to...
A za stówę przekimasz go?
O.
Za 100 zł na fotelu.
No i zrobimy jeszcze jakąś piosenkę.
Za 150?
Zrobimy jakąś piosenkę, będzie dobrze, masz, tak? O, to już na kanapie teraz.
Idź się przekimaj na górę.
Tak? Jest tama?
Za 150 zł będziesz się przykiwać.
Do.
A ty tam, na strefę.
Jutro w Afryce będziesz.
Na strefę! Już! Już, na strefę!
Co, myślałeś, że nie wrócę sobie?
Na strefę! Już tam.
A, jeszcze muszę skończyć swój film. Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji.
Ty, koniec.
Widzimy się już wkrótce w następnym filmie, w którym będziemy wywozili kamerzystę daleko, daleko stąd. I zniknie na zawsze. Do zobaczenia.